Dobra, witam wa- Państwa serdecznie w poranek. Siedzimy póki co jeszcze w Calablance, bo póki co się zerwał taki dziwny wiatr i, i siedzimy na razie tutaj. Mimo to jest dwadzieścia siedem stopni i jest dosyć przyjemnie. Yy, więc korzystając z tej okazji, że yy, pogoda troszkę odrobinkę się zepsuła, to idziemy teraz do sklepów jakichś tam i pokupujemy jakieś tam oliwki, przyprawy i inne rzeczy, więc zapraszam na vloga. Swoją drogą, bo wam jeszcze nie powiedziałem, bierzemy za y, jakieś kilka godzin auto i już po obiedzie w hotelu od razu jedziemy do Binibeki i do Maó, także dzisiaj będzie kolejny vlog ze zwiedzania, a już raczej jutro i pojutrze będzie już, będą już jakieś plaże, także, także fajnie. Dobra, ale nie ma co być chamskim. Idę wam pokazać co tego Citroenka. Nasze autko, nic nie jedzie, dobra. To jest po prostu Citroen C cztery, pięcioosobowe auto. Yy, to jest auto z Menorca, yy, Owner Cars, wypożyczalnia. I jest taki full wypas, no nie? Otwórzmy sobie go. W tamtej wypożyczalni był dosłownie jakiś Fiat Panda za, za osiemdziesiąt euro, a jak za siedemdziesiąt mamy takiego nowisieńkiego Citroena, to naprawdę fajnie. Dla Mai podkładka jest. No fajne auto. Zobaczymy jeszcze jak bagażnik czy pojemny. Tylko najpierw przód. Także zobaczmy jak tam ten bagażnik. Gdzie tu się klika? Pewnie sam się otworzy. Oj, jednak nie. Ale duży, pojemny bagażnik, także na plaży czy coś, czy nawet z walizkami można gdzieś sobie dojechać. No, siedzimy już sobie w aucie i za chwilkę wyjeżdżamy. No, nie było problemu ze znalezieniem parkingu. Na szczęście było jedno miejsce parkingowe wolne. I teraz mamy gdzieś, nie wiem, bodajże ze sto pięćdziesiąt metrów do tego właśnie punktu, do którego idziemy. I wchodzimy. Tak póki co wygląda na wejściu, bo tutaj widzicie już jest, jeszcze jest taka strefa bardziej dla, yy, bardziej taka uturystyczniona. Widzicie, jest o wiele więcej tych sklepów, restauracji. Ale potem już na przykład wejdziemy w taką część, gdzie będzie o wiele mniej turystów, więc idziemy właśnie tam.
Ale ogółem jest tu bardzo przyjemnie, bo tak jak macie y, setki turystów po prostu tutaj na wejściu, tak tutaj jest tak spokojnie, jest tak mało osób, że jest po prostu aż przyjemnie sobie tutaj pochodzić, więc po prostu korzystamy i, i chodzimy po tym całym przepięknym miasteczku, bo yy, naprawdę jest fajnie, ale tutaj jest też nawet napis, że, że po prostu, że yy, proszą o ciszę, więc, więc też staramy się to zachować, bo jednak mieszkają tutaj normalnie ludzie, nie, nie jest to po prostu takie zwykłe miejsce, tylko też rzeczywiście tutaj mieszkają ludzie, więc po prostu starajcie się tutaj będąc im nie przeszkadzać. Wracamy już do auta, także y, pierwszy punkt z naszej wycieczki mamy odhaczony. Zobaczymy ogólnie, jak nam pójdzie z czasem, bo możliwe, że jeszcze wykręcimy do jednego bądź dwóch punktów ciekawych, ale jeszcze jakie to punkty są, to wam nie zdradzę. Teraz kierujemy się do Maó, ale swoją drogą przytoczmy jeszcze to, co przed chwilą się działo. Yy, powiem wam tylko, że w tych uliczkach się nawet idzie zgubić, mimo to, że to jest yy, tylko kilkaset yy, metrów kwadratowych, to i tak idzie się tam w tym miasteczku zgubić. Co prawda, nieważne jak pójdziecie, i tak zazwyczaj wrócicie w tym samym miejscu, więc, więc yy, zawsze wrócicie do tego samego miejsca, ale po, po prostu mówię wam, że, że fajnie jest się tam zgubić i, i pooglądać sobie po prostu te, te domki właśnie. Tak jak y, widzieliście wcześniej na przebitkach. Jesteśmy na miejscu, właśnie jesteśmy tam, mamy mi- Muzeum Minorki, ale tak, później przejdziemy się tutaj na y, to Center Historic, w stronę tam historycznego centrum, ale teraz mamy tutaj znak Mirador, czyli to oznacza po hiszpańsku taki punkt widokowy, taki punkt na zdjęcia. Więc tak, tu mijamy jakąś, co tutaj jest, jakaś katedra, jakiś kościół, ale wieje. Idziemy właśnie zobaczyć, jak wygląda port, ale wieje w ogóle, ja nie wierzę. Kurde. Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Zobaczę dopiero pierwszy raz z wami, także uwaga. O kurde. Ale to jest długie. Z tego, co czytałem, to jest to jeden z dłuższych portów właśnie naturalnych takich w Europie, także widzicie. Yy, naturalnie tutaj jest to zrobione, nie było to w żaden sposób kopane i jest to po prostu tutaj taki porcik, także fajnie. W ogóle jaki tutaj ktoś ma widok, ma balkon i taki widok przefajny. Tam się może potem przejdziemy, ale jeszcze nie wiem. Więc tak, po... dobra. Więc tak, podjechaliśmy jeszcze w ogóle pod jakieś inne miejsce, bo e, byliśmy gdzieś, czekajcie, gdzie był ten punkt widokowy, żeby was nie okłamać, ale byliśmy gdzieś tam A pojawiliśmy się teraz tu w tym miejscu, w sensie jest, tam jest w ogóle port i to jest jakiś terminal. I pojawiliśmy się tutaj pod Starym Miastem, bo y, okazało się, że tam nie można parkować, tam jest tylko dla mieszkańców parking i, i po prostu musieliśmy podjechać tutaj. Zobaczcie, w ogóle swoją drogą te y, kamienice się trzymają na takich klifach dosłownie, więc to szczerze mówiąc przerażające jest, żeby tutaj mieszkać. Ale tak, przejdziemy się troszkę tędy, zobaczymy, czy da się gdzieś y, wejść tam schodami i po prostu idziemy zwiedzać Stare Miasto, bo jest godzina zaraz osiemnasta, a i tak chcemy być jeszcze na tej kolacji w, u nas w pokoju, znaczy w pokoju, u nas w hotelu. Mamy mało czasu, ale i tak trzeba było coś spróbować, cokolwiek. Dzisiaj padło na takie naleśniczki po prostu z nutellą. Nie uwierzycie, jak smakują, jak naleśniki z nutellą. Nie no, fajne, ale to taka tylko króciutka przekąska, także lecimy dalej, bo przyjechaliśmy tutaj na zdjęcia po prostu. Może byliśmy tutaj tylko godzinę i może zbyt dużo tutaj nie zwiedziliśmy, ale na pewno wiemy, że to miasteczko po prostu ma swój taki urok i swój vibe. Odbywają się tutaj różne festyny, święta. Na, nam akurat się nie udało na żadne święto ani festyn załapać, ale po prostu powiem wam tyle. Na pewno ja tutaj jeszcze wrócę, bo y, czuję taki niedosyt i będę musiał jeszcze raz tutaj minimum przyjechać, żeby odwiedzić to wszystko, czego jeszcze dzisiaj nie widziałem. Dzisiaj mamy właśnie dzień y, z różnego rodzaju tapasami oraz owocami morza, więc jak to Filip musi spróbować owoców morza, gdziekolwiek by nie był, więc tak, najpierw sobie zjemy taki y, talerzyk oto właśnie z tapasami. Tapasowy taki talerzyk. Mamy tutaj y, owoce morza. Wszystko jest już obrane, doprawione, także nie trzeba się bawić i jest to naprawdę pyszne. Jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia. Ja jeszcze yy, namówiłem tatę, żebyśmy przyjechali do portu w Ciutadelli właśnie, bo marzyło mi się, żeby tutaj przyjechać i zobaczyć, jak to wszystko wygląda fajnie, gdy jest oświetlone wieczorem. O ja! Wy jeszcze nie widzicie, ale czekajcie, zobaczcie to! Ale zarąbiście! Kurde. Tyle jest tutaj restauracji w ogóle, barów i tego wszystkiego. Fajnie sobie tutaj pochodzić teraz. I to już na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał, więc widzimy się w następnym filmiku z tej części. Cześć!